W czwartek 13 listopada w Liceum Ogólnokształcącym w Kozienicach odbył się szkolny wieczór z twórczością Władysława Reymonta, polskiego pisarza, laureata Nagrody Nobla oraz autora takich powieści jak Chłopi czy Ziemia obiecana. Przybyłych gości przywitała dyrektor liceum Ewa Malec. Byli to dyrektor zespołu szkół Anna Golasz, dyrektor Wydziału Edukacji w Urzędzie Miejskim Małgorzata Wolszczak, dyrektor PSP2 Paweł Potent, proboszcz parafii pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach Dariusz Sałek, a także rodzice i nauczyciele występujących. Oddała głos sprawczyni całego zamieszania, Beacie Smykiewicz-Różyckiej, która wprowadziła zebranych w klimat tego, co będą mogli zobaczyć.
Dzisiejsze wydarzenie podsumowuje nasze obchody szkolne Dni Reymontowskich. One są inspirowane konkursem, który miał miejsce w maju, zorganizowanym przez Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza we Warszawie. Będzie to lekcja polskiego, ale dosyć nietypowa, ponieważ wykorzystamy wszelkie możliwości, umiejętności i talenty uczniów. Myślę, że będzie ciekawie.
Uczniowie w formie lekcji przybliżyli gościom twórczość Władysława Reymonta. Posługiwali się przy tym tablicą interaktywną. Pomogli im także obecni na sali bohaterowie najpopularniejszych dzieł poety. W organizację wydarzenia była zaangażowana spora grupa uczniów.
To jest kilka klas. Pierwsza klasa, że tak powiem, główna, to jest klasa obecna czwarta C, zeszłoroczna trzecia C, która właśnie przystąpiła wraz ze mną do wspomnianego wcześniej konkursu Reymont Bliżej Nas. I w ramach tego konkursu należało nakręcić film. Film w konwencji TikTokowej, który miałby pokazać fascynację młodzieży Reymontem. No i my to zrobiliśmy. To jest czwarta C. Druga klasa, obecna moja druga A, zeszłoroczna pierwsza A, to dzieciaki, które fantastycznie tańczą i mają również zdolności aktorskie, o czym też się przekonamy. Ponadto są to uczniowie z klas trzeciej B, trzeciej F, drugiej B i czwartej B. Więc to są wszystko technicy, oświetlacze, czyli mamy profesjonalne studio telewizyjne.
Warto podkreślić, do kogo według organizatorki wydarzenia Wieczór z Reymontem został zaadresowany.
Jest to impreza przede wszystkim skierowana do rodziców naszych uczniów, z tego względu, że rodzice zwykle, jeśli przychodzą do szkoły, to dlatego, żeby się pomartwić. Czyli dostają różne informacje zwrotne na temat postępów bądź braku postępów własnych dzieci. Natomiast dzisiejsza impreza to jest taka, w której będą mogli zobaczyć, jak ich dzieci fantastycznie się rozwijają, jakie mają talenty i że czasem uczeń, który może ma mniejsze możliwości edukacyjne, ma za to zdolności artystyczne, organizacyjne, techniczne i to będzie można dzisiaj zobaczyć.
Co według Pani ludzie powinni wynieść z tego wieczoru?
Przede wszystkim myślę, że wzruszenie wynikające z faktu, że mogą zobaczyć swoje dzieci w zupełnie innych rzeczywistościach niż dotychczas. Po drugie, to jest taka wyprawa w przeszłość, ale przyprawiona nowoczesnością, czyli te wszystkie opowieści o tym, że współczesne media są szkodliwe, jakby to prawda, ale możemy nauczyć dzieci tak korzystać z tych mediów, żeby była z tego tytułu tylko i wyłącznie korzyść.
Po zakończonej części artystycznej Beata Smykiewicz-Różycka podziękowała występującym za zaangażowanie i oddała głos dyrektor placówki, która już teraz zaprosiła zebranych na kolejną teatralną inicjatywę organizowaną przez Kozienickie Liceum, tym razem w CKA.